Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła. Ludu Boży, błogosławię was, ochraniam was w imieniu Przenajświętszej Trójcy. Bądźcie miłosierni, bądźcie miłością, tak jak nasz Król i Pan Jezus Chrystus jest miłością i miłosierdziem. Przeżywacie chwilę duchowej niepewności, bardzo niebezpieczne dla dzieci niewiasty obleczonej w słońce z księżycem pod jej stopami. Wąż starodawny, diabeł, szatan prześladuje was, nie dając wam wytchnienia i atakuje was przez utratę wiary i wynoszenie w was ludzkiego ja. Na dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa poluje demon. Ludzie, nie rozpoznając go, trwają w wielkim niezaspokojeniu. Wynośli ponad ludzkie ja, chorzy w swoich własnych restrymentach, które was utrzymują w ciągłej agonii duchowej z powodu niepewności, niezaspokojenia tym, w czym żyjecie, co jest owocem trucizny demona, mającej was oddalić od naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Siły zła nałożyły wam knebel, żebyście bali się ogłaszać, że jesteście Bożą własnością przed społeczeństwem zanurzonym w swoim szaleństwie i obojętności, w tym decydującym momencie, w jakim się znajdujecie, momencie poprzedzającym ostrzeżenie. Życie codzienne doprowadza was do zapominania, że jesteście posłani, by świadczyć o swojej przynależności do naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa i do naszej Królowej i Matki Niebios i Ziemi, co sprawia, że tracicie harmonię z Bożą miłością. Jasność myślenia jest fundamentalna i serce uważne na Boże sprawy jest konieczne, by nie obierać błędnych dróg. Te chwile są po to, abyście walczyli z samym sobą i pokonywali swoje ludzkie ja, które doprowadza was, by iść w stronę przeciwną do tej, w którą zostaliście wezwani. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bliskość wydarzeń sprawia, że zaganiają, jak bydło do zagrody, Kościół naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, po to, aby was duchowo zdezorientować, by wziąć was jako łup wojenny. Kościół dzieli się właśnie na wiernych magisterium Kościoła i na tych, co wprowadzają Boga fałszywego, całkowicie zmodernizowanego i pozwalającego na grzech.
To jest chwila zażartej walki duchowej. Zdecydowana większość tego nie odczuwa, ponieważ nie jest duchowa. Oczekujecie normalizacji najbliższej przyszłości. O ludzie nierozumni i głupi, nie powrócicie do życia takiego jak wcześniej. Wydarzenia oczyszczające się rozpętały i uderzyły na całą ludzkość. Czas przynagla. Choroby otaczają człowieka i są groźniejsze. Znajdujecie się w bagnie i wyjdą z niego ci, którzy są świadomi, że należą do Boga. Każdy dzień przynosi swoje własne próby i wasza wierność Bogu jest nieustannie poddawana próbie. Każdy dzień może być ostatnim dniem życia. Wirusy się rozprzestrzeniają i są bardziej agresywne. Śmierć ciągle pojawia się obok życia. Nie chowajcie urazy. Bądźcie przebaczeniem. Nie niepokójcie się ani nie porzucajcie nadziei. Zmieńcie się, nawróćcie, bądźcie inni, bądźcie miłością. Twórcy tak wielkiego zła są zadowoleni, widząc zmniejszanie się światowej populacji, zastraszając was, tak abyście potem zgodzili się przyjąć znak bestii. Pilne jest, abyście modlili się za siebie nawzajem i za wszystkich ludzi. Nasz Król i Pan Jezus Chrystus was odkupił od grzechu. Jednakże wy musicie walczyć, by zdobyć życie wieczne. Gospodarka upada i ludzie szaleją na całym świecie z powodu głodu. Przygotujcie się. W miłości Bożej lud Boży się umacnia. Nie lękajcie się. Bronię was w walce. Błogosławię was. Święty Michał Archanioł. 27 kwietnia 2021.